Moi kochani, dziś po raz ostatni spotykam się z wami na antenie Eska TV. Korzystając z tej okazji, chciałbym podziękować wszystkim tym, z którymi miałem przyjemność pracować na planie przez przeszło 3 lata, zarówno w studio, jak i w plenerze. Dziękuję wam za wszystkie spotkania w programach Miejska Lista, School Lista, Co się słucha, a także w wakacyjnym programie Siesta czy Fiesta. Dziękuję również wam, widzowie, za to, że byliście i jesteście ze mną. Dzięki za miłe słowa, za wiadomości, które pisaliście do mnie drogą mailową czy przez facebookowy profil, na który serdecznie was zapraszam. Przed wami ostatni teledysk, który zapowiem w gorącej dwudziestce. K2 i Buka Jeden Moment. Dodam tylko, że gorąca dwudziestka oczywiście nie znika z anteny Eska TV. Kris Kojder, nie żegnam się z wami, lecz tradycyjnie mówię do zobaczenia i do usłyszenia.